Siemano, to Jarek z tej strony, witam Was na moim kanale i takie przypomnienie, bo znowu <laughs> dostaję pytania, chociaż już mówi, trąbię o tym cały czas, na stronach wszędzie wszystko jest, ale pytania i tak przychodzą. Generalnie tak, macie tydzień do piętnastego, żeby wpaść na sanktuarium. Tu jest do piętnastego, bo szesnastego mamy zajęcia. E, więc jakby kto się tam zbiera, to niech się zbiera. I dalej. Nadal są promocje na sklepie. E, w Szkocji dzień pracy to jest trzydziesty pierwszy. Dla jednej osoby czy dla kilku? Jak zbierze się kilka osób, to zrobimy jakiś tam wykładzik. Tak samo w Nowym Jorku. piątego września. Tutaj jest trzydziestego pierwszego sierpnia, tu jest piątego września. Jeśli chcecie małą zajawkę, to poszukajcie sobie na stronie Wszystko co najlepsze. I tu jest ukryty wykład w J B C T V niepubliczne i możesz sobie godzinny materiał obejrzeć. Dzięki, latać szeroko, nie wąsko, nie